Okej, dobra, mam nadzieję, że tego nie powtórzę. Y, przypadkowo wyłączyłem nagrywanie. Jak grałem w tą grę, tak. Y, więc trochę śmiesznie. No, nagra się na pewno chyba tak. Y, nie lubię, gdy jest aktualizacja do tego. Do y, O B S-a, bo... O ludzie. Perfekt. Teraz się uda. Bo wcześniej nie wiedziałem, jak klik, co, co zrobić, żeby włożyć rybę, ale y, no, ja jestem szkieletor, to jest łowienie ryby. Nie pamiętam, jak się nazywa ta gra, ale grałem w podobną, która się nazywa y, Digit. I tam zamiast łowić ryby, kopiesz po prostu rzeczy. I dostałem, nie wiem, co dostałem level i mam Red Supera. Czyli mam... Ale smok chyba jest największy. Sam level mega. Okej. Great. Buffer and make. Okej. Okay. Gdzie mogę sprzedać? Bo jestem trochę głupi. Merchant. Nie, tutaj kupię. Dobra, jestem trochę za głupi. Ang Angler. Okej. G P S. Nie, nie chcę kupić G P S-a. Um. O. Co? I don't think you note. A, bo ja nie sprzedałem mu ryby. Dobra, nie pytajcie, ja po prostu nie czytam tego, co mi pisze, okej? Tylko mi chyba ją zaupgrade'ował za czterysta pięćdziesiąt. Hmm. Dobra, gdzie ja mam sprzedać? To jest zasadnicze pytanie. Bo... Bo chcę wiedzieć po prostu, gdzie da się sprzedać rzeczy. Mamy Anglera, Merchant. Witaj, panie merchantowcu.
O. O, u niego się sprzedaje. O ludzie, a ja wydałem tyle kasy. Jakbym nie wydał, to bym miał na wędkę. Więc mam dwa I Q. Amazing. Fake. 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 Okej. Ciekawe, czy na awku się jakoś będzie dało kiedyś to zostawić. Ale tak szczerze, zapyta się spoko, ten symulatorek. O, panie. Okej, wyłowiłem Floundera, którego wcześniej miałem. Okej, to przez ten mój słaby internet chyba. Bo jest godzina po szesnastej, po szesnastej zawsze internet jest słabszy, więc... A słońce wschodzi, czyli bonus chyba spada. Hmm, ciekawe co to robi, jakby, jakbym to szybciej zrobił, to bym lepszą rybę wyłowił na przykład. Ale to strasznie takie trochę głupie jest. Mackler, nie chcę mocniej wróć. Perfekt. Aha, mega. Nie! Pomyliłem guziki. Perfekt. Fake, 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 fake. Fake, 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 fake. O ludzie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze raz. Okej, dobra. U. Dobra. Okej. Jak te ryby wyglądają? Okej, taka. O, to, to okej, salon, sal, salmon. No to wiem, co to jest, ale nie pamiętam, jak to było na polski. Great. Nie, tylko great. Hakę. E. O nie! Nienawidzę swego internetu. Mega. Dobra. Tak, gra się powoli zaczynam denerwować. Okej. Dobra. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, dobra. zero przecinek dwa kilograma. Hmm. Ciekawe, czy będę mógł wyłowić...
Nie mam tyle Robuxów niestety. Z tego co pamiętam mam... Tak, nie mam? No właśnie nie mam. Mam mniej, więc to niestety raczej um, nie kupię tego. Ewentualnie jakby się zostawili bardzo dużo, ale to na to, to w dziewięć minut, więc możliwe i tak nie zdążę. Panie, weź mi to ode mnie. Inwentory. O. Aha. To muszę złowić czego od groma. No dobra. W tym popatrzycie jak łowię rybki. Perfekt. Ale ta gra długo będzie trwała, coś tak czuję. Żeby coś się więcej stało. A typ na serwerze ma w ogóle jeden milion. I facet osiemdziesiąty poziom, okej. Ja w porównaniu mam trzeci. Okej. Coś wyłowiłem. Perfekt. Hmm. W ogóle mam pytanie takie skromne, bo... Yy, znaczy skromne, nie pytajcie, dobra, po prostu yy, dzisiaj, no, jestem jakiś taki odklejony lekko, nie, ja nie wiem, o co chodzi. Ale czy gracie w gierkę Marvel Rivals? Bo ogólnie to nie jest reklama, ale po prostu się pytam, bo mi się mega przyjemnie w to gra. I nie, nie chcę po prostu, jakby, po prostu co, ciekawości się pytam. Czy ktoś z was gra w tą grę? Bo dla mnie jest mega spoko. Takiej, dawno nie grałem w takie właśnie gry, a albo mega spoko. Ogólnie, no, czy i to nie jest żadna reklama, bo za to nie mogę jeszcze chyba reklam robić, bo nawet nie mam wymogów na YouTubie, bla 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 bla. Nie wiem, jak byłaby to reklama, to bym pewnie was ostrzegł. No, dawaj mi tą rybę. O kurde, pikę. O kurde, ale rybo. Rybol. Hmm. W ogóle mam dziesięć, a, we streak złowionych dziesięć ryb, no to nieźle. Myślę, że jestem najlepszy. W ogóle te ryby są takie spoko. Takie basic są, ale są spoko. Czyli jak zepsuję łowienie, to spadnie mi streak, okej. Apex U Z to Celestial Circle? Wy co? Okej, zrobiło się jakoś dziwnie mrocznie. Się trochę zapatrzyłem. O kurde.
Dobra, byty. A laka zwiększa, dobra. To we, we, kurde. We wyłowię wielką rybę jakąś. Jakiegoś może rekina. W ogóle mam takie wrażenie, takie odczucie, jakbym grał w Cat Goes Fishing. Taka spoko gierka, sobie pogadam coś. I a propos Cat Goes Fishing, niedługo wrócę do niego, do tej gry i obiecuję, że, na, że wreszcie ją przejdę. Bo zacząłem ją, zrobiłem dużo odcinków z niej, ale mam taki moment, że muszę wyfarmić tą kasę i jakby nie mam pomysłu, co mogę jeszcze tam dalej zrobić. Jakby, znaczy wiem, że dużo mi brakuje, akurat skrzyni jakoś w głowie. To to za skrzynia? Common crate. Nie fish. A, dwie ryby dostałem. Okej, ale to tyle mi chyba raczej wystarczy, bo szesnaście to nie wiem skąd. Ale dobra, tyle powinno mi wystarczyć. Witaj, panie. Chciałby pan kupić... Co? A dobra. Okej. Okay. Chciałbym kupić sobie nową wędkę za... Powstałem, że za nie wiem ile. Ale myślę, że plastikowa wędka brzmi dosyć ciekawie. Więc pozwolicie, że szybko dozbieramy na nią i kupię ją. Bo może być spoko. Tylko muszę jedną rybę wyłowić. Ale mój internet mi niestety tak średnio na to pozwala. I mam wrażenie, mikrofonu nie wyciągnąłem. Nie mam, okej, bo ja bym gadał do siebie przez trzydzieści minut. Tak, trzydzieści minut, bo już nagrałem jeden odcinek mniej więcej piętnaście minut. Hmm. Może na YouTube obejrzę gameplay z tej gry, bo to jest jedna z nie, niektórych gier, których nie widziałem nawet na YouTubie. Nic sobie nie spoilerowałem. Jakby wiedziałem, o co chodzi, że łowisz ryby, bo chyba minutę sobie odpaliłem na YouTubie. I to też przypadkowo mi się totalnie nudziło, więc no. Tak chyba powiadomienie z Steama, ale niestety nie odczytam go, więc no. No więc dobra, kupujemy plastikową. O, lure speed, lag, control. Dobra. Mam mega wrażenie co do tej gry. Kurde, jak ona się nazywała?
Ehm, kurde. Ja mam jakieś mega rzeczy tutaj. A tak, bo ja wszedłem w święta do tej gry, dosłownie na sekundę. I może dlatego mam takie rzeczy, ale nie będę ich marnował, bo... Nie. Ło, see, shipwrecked, mega, uhu, see you. A, czyli on powiedział, już u niego nic nie mam. On coś tam nadal gada. To jest jakaś wyspa. Hm. Ej. Ja chciałbym swoją wędkę. Equip. Okej. Perfect. Fake. Fake. Okej, okej, okej. Okej, okej. Okej, spoko, mega, mega. Coraz szybciej. Okej. Okay. O kurde, to jest coś sporawego. O kurde. Bullshark. Oho. No to wiecie, jaka będzie miniaturka. Tylko niestety moja umiejętność robienia miniaturek jest trochę ułomna, za co bardzo przepraszam was, bo ja tego nie robię specjalnie. Ale no. Jednak nie jestem zbyt dobry w robieniu miniaturek. Okej, dobra. Więc idziemy to sprzedać, bo nie wiem, czy się zapisują rzeczy pomiędzy... A mógłbym to na przykład do inventory schować? Mam coś takiego? Bo jakby nie chcę trochę. Jakbym... To może sto kilo. No. O. trzysta osiem? To nie jest dużo. Al. Oho. Ja wyłowiłem... Bullsharka. Są jeszcze jakieś... Ej, tak szczerze wyłowiłem bardzo dobrą rybę, ale ona była warta tyle, ile nic, tak szczerze to... To są tak drogie tu rzeczy? Hmm. A więc co? Wiem, że jest więcej, bo jakieś ciągle eventy tu się dzieją. Nie wiem, co tu się dzieje tak szczerze. Ale co? Ja już nie będę przedłużał. A, to są skiny. I po prostu widzimy się w następnym odcinku, może z tej gry, bo to szczerze bardziej mi się podoba niż Digit. Bo jakby ona wygląda bardziej rozbudowana, ale może będę grał w dwie naraz. A więc co? trzydzieści trzy sekundy starter packu. Po prostu, no, nara.